Chodzi o przybliżenie Hiszpanii, tak?
Tak, przybliżenie Hiszpanii, kultury hiszpańskiej, historii, geografii, jako takie przygotowanie dalsze do przyszłorocznych Światowych Dni Młodzieży, które odbędą się w Madrycie w sierpniu 2011 roku. W tym roku mamy 25-lecie Światowych Dni Młodzieży, które zainicjował Jan Paweł II.
Mhm.
I ta wielka inicjatywa ewangelizacyjna trwa. Także już od kilku miesięcy odbywają się przygotowania w całej Polsce, również w naszej diecezji sosnowieckiej. Ten Dzień Hiszpański jest taką oficjalną inauguracją tych przygotowań. Zaproszeni zostali przedstawiciele wszystkich liceów sosnowieckich, także studenci. W organizacji pomaga nam Katolickie Liceum Ogólnokształcące w Sosnowcu i dwujęzyczne, hiszpańskojęzyczne drugie liceum imienia Konopnickiej z Katowic.
Pani jest mieszkanką Jaworzna.
Jaworzna.
Proszę powiedzieć, co było impulsem do takiej wyprawy, kiedy pani tę wyprawę odbyła, jak długo to trwało?
Myślę, że takim konkretnym impulsem było, nie wiem, moje zainteresowanie od zawsze językiem hiszpańskim i kulturą Hiszpanii. A także myślę, że zasmakowanie jakby pielgrzymowania takiego innego, niespotykanego, ponieważ pielgrzymuję co roku na Jasną Górę z naszą diecezją sosnowiecką.
Tak.
No i jak również samo zwiedzenie Hiszpanii i jakby taka inna forma, nie podróżowanie do jakiegoś takiego określonego miejsca, nie wiem, na wylegiwanie się na plaży w Costa Brava, ale jakby zwiedzenie całego państwa, jak również tych regionów północnych, które są jakby takie bardzo różnorodne kulturalnie, jak również językowo.
Mhm. Proszę powiedzieć, skąd pani wyruszyła i ile trwała wyprawa?
Wyruszyłam z Irun, to jest w kraju Basków, przy granicy z Francją prawie.
Mhm.
I skończyłam w Santiago de Compostela.
Czy szła pani sama, czy w jakimś towarzystwie?
Szłam z jednym znajomym.
Mhm.
Proszę powiedzieć, bo osoby, które są po takiej wyprawie, mają wyjątkowe przeżycia. Czy pani ich też doświadczyła, jakieś niespodziewane sytuacje, uniesienia duchowe, czy po prostu radość z poznania nowych miejsc, nowej kultury, ludzi?
Nie, to była bardzo, bardzo duża przemiana w moim życiu. Przede wszystkim jakby nauka pokory, jak również tego, że nieważne jest, ile się przejdzie kilometrów, że jakby samo pielgrzymowanie, obojętnie na którym etapie, obojętnie w którym miejscu, jakby przemienia człowieka wewnętrznie. Otwiera go również na innych ludzi, na innych pielgrzymów, na potrzeby innych ludzi. I tworzy się taka wielka, wielka wspólnota ludzi, którzy pielgrzymują, którzy jakby szukają czegoś w swoim życiu. Nie jest to ważne pod kątem jakiejś określonej religii czy duchowości, jakiegoś wyznania, ale ważne tak po prostu jako duchowe poszukiwanie czegoś w człowieku.
Mhm.